Cześć, siemanko, to jest zbymek dwanaście i ja będę dzisiaj, od dzisiaj jest daily. Napisałem, że do, od, do dwudziestego czwartego grudnia, ale do szóstego, sześć dni od pierwszego do szóstego grudnia. Dzisiaj takie zmiany na gospodarstwie wam pokażę. Tutaj były dwa strychy, a teraz, yy, bo był taki i taki, a teraz zostały połączone. Pójdę wam pokazać. Bardzo zimno, bardzo zimno jest. Nie wiem, czy wiecie, ale tu był gołębnik. O! Tutaj był gołębnik. Tutaj. Ale już nie ma gołębi. Nie wiem, czy tu kiedyś z wami byłem, a to no, chyba nigdy nie pokazywałem. Nie wiem. Chyba nie. Chyba nigdy wam to nic nie pokazywałem. Tam są jakieś sanki. U nas w ogóle nie ma śniegu. A niektórych widziałem jak na Facebooku. Patrzyłem, to u niektórych był śnieg. A u nas nie ma śniegu. Zagaszamy i idziemy. Tutaj Reksio taką siatkę ma, żeby słoma tu nie wyleciała, nie wy, nie wy, wy, żeby nie wylatywała tutaj słoma, to tutaj mówię tylko siatka Reksio, bo tutaj my daliśmy. Zaraz wam pokażę taką najważniejszą rzecz, co wam chciałem pokazać dzisiaj. Czyli w ciapku jest taka zmiana. Muszę wam pokazać. Ciapek. O! Nowy rozdzielacz. Trzeba kupić. Znaczy już to my z... musi po prostu kolega od taty to wymienić. Tutaj jest siedzenie. No, rozdzielacz trzeba, bo jak się podniósł, podniosło na przykład siewnik pełny, to od razu opuściło, więc trzeba nowy.
Gnój. Tam króliki w tym chlebie. O, drzewo znowu przyjechało. Tyle tego drzewa. To drzewo było gdzieś dotąd, ale tu trzeba było przeciepnąć na takówkę, bo to na cały plac to drzewo było. O, tutaj jest siatka do kur. Teraz się ogólnie szybko robi ciemno. Jest chyba piętnasta trzydzieści, a tak ciemno. O, taka siateczka. Kury już zamknięte, my szybko zamykamy teraz. No i tak to wygląda. Co miałem jeszcze tu pokazać? No, daily to takie luźne vlogi. O, yy, ten quad teraz w ogóle nam nie działa, w ogóle. Ciąg, jak się odpali, się go podładuje, odpali, to trochę pojeździ i później nie, nie, da, nie da się go odpalić za drugim razem. Akumulator chyba do wymiany. pięć minut już. W nocy jest na minusie, a w dzień jest około zera. Zimno jak bez rękawiczek to... O, choineczka. Żywą w tym roku kupiliśmy. Taka choineczka. A kotek. To dlatego Reksio szczeka. O, tu już na zimę wszystko poprzygotowane. Ale się fajnie odbija na kamerze. No i co bym, co bym mógł jeszcze pokazać? Tu jest chyba kotek, nie ma kotka. Ja już się będę z wami żegnać. No i cześć.